Kołacz, pieczone pierogi, miody i nalewki domowej produkcji. Dla chętnych zwiedzanie krypt, skarbca, dachu bazyliki oraz dzwonnicy. Do tego rycerskie potyczki oraz obowiązkowa wizyta świętego. To tylko część z atrakcji, jakie czekały na odwiedzających Jarmark Jakubowy w Nysie.
Jarmark, którego tradycja organizowania powróciła do Nysy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, odbywa się od tej pory regularnie. W ten sposób Nysanie czczą cudowną interwencję świętego Jakuba Apostoła, który w trakcie wojny trzydziestoletniej uratował miasto od katastrofy.
Legenda mówi, że w roku tysiąc sześćset czterdziestym drugim, gdy Szwedzi splądrowali miasto, ludzie w popłochu, wszyscy, gdy miasto płonęło, przybyli do kościoła świętego Jakuba i błagali żarliwie swojego patrona, aby mógł, e, tych, aby mógł uratować miasto. I z takiego słonecznego nieba jak dzisiaj, może nawet bardziej słoneczne, bo nie było chmur, nagle zebrała się potężna ulewa, zrobiło się gęsto od chmur i ulewa ta, taka spadła ulewa, że zgasiło cały pożar w całym mieście i można było to uznać za wydarzenie cudowne, dlatego też przez następne lata ludzie obchodzili odpust taki ku czci świętego Jakuba, który y, właśnie dziękowali za to cudowne wydarzenie.
I tak rokrocznie patron nyskiej bazyliki, zwany także Jakubem Pielgrzymem, odwiedza miasto, które kiedyś uratował. O pielgrzymowaniu przypominają jego atrybuty.
Muszla przede wszystkim jako znak pielgrzyma, bo Jakub jest apostołem pielgrzymem. Kij pasterski, bukłak i przede wszystkim strój apostoła. Prosty strój, sandały na nogach. Jakub jest tak zwanym apostołem pielgrzymem, czyli podróżował pieszo. Też na znak pieszych pielgrzymek do Santiago de Compostela. Ludzie wędrują przez całą Hiszpanię około miesiąca, więc to jest długi okres i dlatego też w tym roku postanowiłem przyjść do was pieszo.
A trasy pielgrzymek wiodą z Ziemi Świętej przez całą Europę.
Do Nysy przybyłem z dalekiej Composteli, a wcześniej z Betsaidy w północnej Galilei, gdzie tam zostałem powołany na apostoła. Po zesłaniu Ducha Świętego postanowiłem powędrować do Hiszpanii, do dalekiej Hiszpanii. Stamtąd też przybyłem tutaj o własnych krokach, tu do Nysy, żeby z wami tutaj być na jarmarku.
A jeśli chodzi o odwiedzających, to ci jak co roku na jarmarku dopisali.
Ja jak do tej pory zwiedziłem tylko kilka stoisk handlowych. No, próbowałem popatrzeć trochę na scenę i
Przede wszystkim fajnie by było, gdyby, nie wiem, rycerze dawali jakieś te swoje pokazy albo